Tak, właśnie videomapping jest takim niezwykłym medium, które potrafi burzyć kamienice, poruszać stabilne struktury budynków, wprowadzać właśnie w nie taki niezwykły ruch. Mieliśmy niezwykłą możliwość uczestniczyć w pierwszym videomappingu architektury w Bielsku Białej, videomappingu o tytule Połączenie. Cały czas miało na przestrzeni wieków w Bielsku Białej miejsce, ale też cały czas ma, ponieważ łączą się tutaj różne historie ludzi, różne kultury, tożsamości, różne idee. Jest to takie miasto właśnie łączące ludzi i myślę, że łączy też to Bielsko i Białą. I właśnie bardziej dzisiaj łączy niż rozdziela.